Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałbym poruszyć temat ważny, bardzo ważny podczas użytkowania pilarki, mianowicie smarowanie. Co możemy zaliczyć do smarowania, co będzie potrzebne? Będę chciał Wam powiedzieć i pokazać, jak w bardzo prosty sposób sprawdzić, czy mamy odpowiednie smarowanie łańcucha. W bardzo prosty sposób. Także zapraszam w tej chwili na film. Więc tak, ważna sprawa jest w pilarce: łańcuch, który pracuje na prowadnicy, musi być smarowany. Co mam na myśli smarowany? Prowadnica w środku ma taki rowek. W tym rowku jest podawany, rozprowadzany olej, który smaruje całą prowadnicę właśnie, po której chodzi łańcuch, pracuje. Odpowiada to między innymi za to, żeby łańcuch się nie przegrzewał, nie było wysokiej temperatury na prowadnicy, ponieważ wtedy wiadomo, że niszczy się prowadnica, niszczy się łańcuch, zostaje rozhartowanie, no, traci swoje parametry i niszczy się szybciej. Bardzo ważną sprawą jest też smarowanie tutaj łożyska, aby łańcuch, który pracuje, tutaj znajduje się łożysko, smarować właśnie taką smarowniczką. Należy się zaopatrzyć w coś takiego, ponieważ też potrafi się, jeśli nie będzie smarowana co jakiś czas, czyli tam załóżmy co ostrzenie łańcucha, wziąć sobie i wcisnąć tutaj w środek, po prostu jest taka dziurka tutaj, jak widzicie. Przykładamy tą smarowniczkę, naciskamy ją i wprowadzamy smar, który znajduje się w tej tawotnicy i on bardzo dobrze jest widoczny, wychodzi tutaj po zewnątrz, to jest z tej strony i również jest z drugiej strony taka dziurka. Bardzo ważne, żeby ją wcześniej wyczyścić sobie, zanim damy smaru do środka i wcisnąć ten smar. Tak, żeby po prostu, jeśli zobaczymy, że on tutaj wychodzi na zewnątrz, to znaczy, że doszedł we wszystkie miejsca. Teraz tak, będę chciał Wam zaprezentować może jaki olej stosować, gdzie go należy wlewać. Olej, mam na myśli olej, który jest właśnie potrzebny do smarowania łańcucha. Po jednej stronie tutaj mamy wlew benzyna, jest bardzo charakterystycznie zaznaczony takim dystrybutorem paliwa. Nie można tego pomylić. Natomiast tutaj mamy napis oil i tutaj odkręcamy I wlewamy sobie olej. Pamiętajmy, aby olej był świeży, nowy. Nie był to olej, który jest przepracowany, załóżmy spuszczony gdzieś przy wymianie oleju silnikowego w samochodzie, ponieważ te oleje mają już są przepracowane, złe parametry mają, a najważniejsza sprawa jest taka, że mają różne zanieczyszczenia w sobie, które mogą nam popsuć cały system napędu i przepływu oleju na prowadnicę, czyli mogą nam pompę oleju zniszczyć, ale to jeśli będziecie chcieli coś więcej na ten temat, piszcie w komentarzach, postaram się Wam wtedy ewentualnie nagrać jakiś filmik odnośnie całego systemu rozprowadzania oleju związanego z pompą. A przy okazji, jeśli jesteście właśnie u mnie na kanale, zachęcam do subskrybowania kanału. Jeśli komuś informacje są przydatne, dajcie kciuka w górę i czekajcie na kolejne filmy. Natomiast wracamy dalej do opowiadania na temat smarowania w pilarce. Teraz tak, tutaj jeśli wlewamy olej, olej wlewamy taki jak zaleca producent. Staramy się kupić sobie go gdzieś w sklepie, gdzie są sprzęty właśnie pilarki. Ewentualnie nie ukrywam, że też można użyć oleju zwykłego, który stosujemy do samochodów, ponieważ to nie jest nic nowego, nic nie powiem jakiejś niewskazanej informacji, że po prostu stosuje się zwykłe oleje też, które można kupić do silników samochodowych. Oby po prostu były świeże i nowe. Teraz tak, będę chciał Wam pokazać, jeśli tutaj właśnie wlewamy olej, w jaki sposób on się dostaje na prowadnicę. Rozkręcimy sobie tutaj system. Ja sobie pozwoliłem tutaj tą piłę troszkę przygotować do celu filmu, czyli wyczyścić mam na myśli, żeby było lepiej widoczne rzeczy, które właśnie za chwilkę Wam chcę pokazać. Tutaj każda prowadnica ma takie dziurki. One zawsze warto sobie wziąć jakiś patyczek, jakiś drucik i zwrócić uwagę, aby one były zawsze drożne, czyste. Z jednej strony ona jest na dole i z drugiej strony też będzie na dole, jeśli będziemy obracać prowadnicę, wiadomo, po jakimś czasie musimy ją obrócić. Zawsze jest w tym samym miejscu, czyli na dole. Zaraz Wam powiem, dlaczego na dole, a drugi wychodzi, że jest u góry.
I ważna sprawa jeszcze do rozprowadzania oleju, żeby cała ta prowadnica tutaj była czysta, ponieważ tędy będzie rozprowadzany właśnie olej. Tutaj jest właśnie ta zębatka z łożyskiem w środku, o którym mówiłem Wam wcześniej, gdzie należy ją smarować, ponieważ ona jest też ruchomym elementem, który pracuje cały czas na równi z łańcuchem i też może się zatrzeć. Czyli teraz pokażę Wam właśnie olej, który wlewamy przez pompę, system przewodów jest doprowadzony. Tutaj wychodzi właśnie na prowadnicę tym kanałem. Będę chciał Wam pokazać, zademonstrować za chwilkę właśnie, odpalić pilarkę. Zobaczycie, jak on po prostu się wydobywa tutaj. I bardzo ważne, żeby przy właśnie ostrzeniu, przy sprawdzaniu po prostu, czy działa smarowanie łańcucha, ten kanał tutaj był drożny. Czyli tym kanałem, popatrzcie, to jest to właśnie, o czym ja mówiłem, o tych dziurkach, żeby były czyste. Przykładamy prowadnicę. Ta dziurka jest teraz z tej strony tutaj. Popatrzcie. Tu jest, czyli ona jest tutaj od góry. Czyli ona się pokrywa z kanałem, który jest tutaj pod spodem. Jeśli przez tą dziurkę dochodzi olej, automatycznie łańcuch, obracając się, zabiera po prostu ten olej i rozprowadza po całej prowadnicy. Czyli ten olej po prostu ma za zadanie doprowadzić do tego, aby łańcuch troszkę się studził podczas pracy i również aby ułatwiał poślizg, po prostu prowadzenie w prowadnicy też łańcucha całego. Czyli tak, mamy najważniejszą sprawę. Łożysko, aby smarować. Odpowiednią tawotniczkę dokupmy sobie smar do środka, do łożysk i czysta prowadnica, żeby była, czyste kanały i kanał tutaj, który rozprowadza olej właśnie z pilarki. Słuchajcie, tutaj jeszcze <clears throat> ważna sprawa, jeśli chodzi o ten kanał. Jeśli mamy problem, wszystko pozostałe rzeczy działają, natomiast mamy problem, że nie leci tutaj olej. Możemy jeszcze spróbować. Tutaj mamy taką śrubę do regulacji intensywności wypływania oleju, czyli pompa, która jest tutaj pod spodem, tym pokrętłem Regulujemy przepływ oleju właśnie przez pompę do podawania tutaj tym kanałem na łańcuch. Tutaj mamy świetnie zaznaczony taki napis. Nie wiem, czy będzie dobrze widać, czy obrócić piłę. Max i minimum, czyli na maksa podawanie oleju, czyli kręcimy w lewo. Jeśli chcemy zmniejszyć, dajemy na minimum. Natomiast, co Wam muszę powiedzieć, to z reguły jest wyregulowane. Nie powinniśmy tego sami już później ingerować. Natomiast, jaka ważna sprawa, nie kręćmy tym bez oporu. Spróbujmy oszacować, ile on pozwala się obkręcić ta śrubka tam. Ponieważ w bardzo łatwy sposób, jeśli za mocno przekręcimy, on pracuje tylko o 90 stopni w jedną, w drugą stronę. Jeśli przekręcimy za daleko, zerwiemy element, który odpowiada za taką blogadkę, czyli max, minimum, gdzie to wszystko znajduje się na pompie oleju. Jeśli przekręcimy, pompa będzie już jakby inaczej. Ten system będzie już zablokowany w jednej pozycji i będzie ogólnie problem już później z regulacją oleju. Jeśli zablokuje nam się na minimum, będzie za słabe smarowanie, automatycznie pompa oleju będzie do wymiany albo część do wymiany, zależy o jakiej pile mówimy, bo są różne modele, różni producenci. Jeśli jedni mają elementy całe do wymiany, inne można po kolei troszkę wymienić sobie dany tylko element. Także miejmy na uwadze właśnie to, żeby zwrócić uwagę, jeśli mamy wszystko pozostałe dobrze, natomiast problem tutaj z ilością wypływającego oleju, możemy sobie tutaj spróbować podregulować. Natomiast, tak jak mówię, ten system powinien być raczej przez producenta ustawiony tak jak należy. Starajmy się tego nie ruszać. Teraz pokażę Wam, jak w bardzo łatwy sposób, prosty sposób sprawdzić, czy mamy odpowiednie smarowanie łańcucha. Także odpalam pilarkę i pokażę Wam i później podsumuję. Słuchajcie, jeśli macie właśnie kawałek jakiegoś czy ściętego pnia, czy kawałek jakiejś, nie wiem, deski, kłody, bardzo łatwo sobie przyłożyć, tak jak widzieliście, i sprawdzić. Widzicie te smugi? To znaczy, że olej jest podawany i wydobywa się na zewnątrz oleju, czyli robi taką smugę widoczną, charakterystyczną. Jeśli coś takiego zaobserwujecie po krótkim przytrzymaniu pilarki po prostu na danym elemencie, gdzie chcecie to sprawdzić, no to powinniście coś takiego zaobserwować. Jeśli to będzie wszystko ok, znaczy, że smarowanie łańcucha jest odpowiednie. Nie ma co ruszać, nic więcej robić, tylko można się zabierać za pracę i ciąć. Także dziękuję serdecznie za obejrzenie filmu. Jeśli dla kogoś było pomocne, dajcie kciuka w górę, subskrybujcie kanał, aby mógł dalej się rozwijać, abyście mogli być na bieżąco z informacjami o nowych, świeżych filmach. I cóż, czekajcie na kolejne filmy. Na razie, trzymajcie się, cześć!